Bydło dostało nową drogę. Chodzi o odcinek drogi ekspresowej S siedem pomiędzy węzłami Tarczyn Północ i Lesznowola. Droga została oddana na zasadzie przejezdności. Dostępne są oba pasy, ale nadal prowadzone są tutaj prace, dlatego prędkość została ograniczona do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Oczywiście nikt nie stosuje się do tego ograniczenia prędkości. A kierowca, który próbowałby jechać z taką prędkością, musi się liczyć z agresją drogową. Kierowca z B M W o numerach W R sześćset siedemdziesiąt dziewięć E Y zajechał drogę i hamował, ponieważ nagrywający zbyt wolno wyprzedzał, a on jechał z dużą prędkością i musiał zwolnić. Nagranie zostało przesłane na policyjną skrzynkę Stop Agresji Drogowej.